Cześć, witaj, z tej strony Lena Murawska, Czasobalans, Retro Mama, Retro Rodzinka. Jesteśmy we wnętrzu niepozorowanym, w nieukładanej specjalnie scenografii, poza kilkoma elementami, przetartym stołem, przetartą ścianą i wybraną do dzisiejszej kawy filiżanką z zastawy, właściwie nie zastawy, tylko z kompletu kawowego, z serwisu kawowego, który dostali na prezent ślubny moi rodzice, czyli pochodzącego z 82 roku. Sceneria jest nieprzypadkowa, ponieważ powoli w naszym mieszkaniu, które jest trochę retro, co pewnie zauważysz po boazerii, bo to jest najbardziej chyba oczywisty element, powoli zaczną niektóre elementy i między innymi ta przestrzeń znikać. Na rok 25, kiedy to nagrywam, to wideo, przypadnie nam, taki mamy przynajmniej plan, zrobienie remontu toalety i zrobienie remontu łazienki. Mamy osobno łazienkę, osobno toaletę, ale też ze względu na pewne niefunkcjonalności nastąpią zmiany w przestrzeni, w której jesteśmy, czyli w kuchni. I pomyślałam sobie, że póki tę przestrzeń mam, która jest z duchu retro jak najbardziej tylko można w tym domu, to właśnie z tej przestrzeni będę chciała nagrywać. Usiądę sobie, żeby zobaczyć, bo nie o mnie przede wszystkim będzie chodziło, ale żeby zobaczyć, jaki ty masz kadr. Ja nie montuję filmów. Nagranie wraz ze wszystkimi wydarzeniami będzie takie, jakby to było nagranie live'a. Ewentualnie ze względu na kończącą się baterię i powiedzmy do momentu plus minus 10-15 minut, jeśli nagranie da radę do tego czasu, jeśli bateria da radę do tego czasu, zostanie przerwane i potem w kolejnym momencie będzie dograna reszta. Jesteś na kanale Czasobalans lub na kanale Retro Rodzinka lub na kanale, który jednak będzie łączył oba zagadnienia, bo coraz mocniej czuję, że czasobalans to również balans przyszłości z przeszłością i coraz mocniej odczuwam to, żeby te kanały i te tematy jednak się połączyły.
Jednak gdzieś tam się przenikały, co przy okazji nagrywanych w 24 po raz pierwszy filmików porządkowych, organizacyjnych, ale takich fair, we własnych śmieciach, pokazało, że jest spore zainteresowanie właśnie taką formą, tym przekazem. Więc być może jesteś już na kanale połączonym, jeśli się na to zdecyduje. No a tymczasem w tym odcinku, jak już pewnie wiesz po opisie, po temacie, chcę Ci opowiedzieć o tym, co świątecznego po świętach w 24 roku mam na sprzedaż. Ta sprzedaż, gdy oglądasz film, już na pewno się zaczęła, a nie wiem, czy się skończyła. Więc obserwuj, zajrzyj do opisu, zobacz, co tam będą za informacje i być może jeszcze na coś, co Ci się w tym nagraniu spodoba, się załapiesz. Mam papierową torbę, pewnie dla odpowiedniego, mocnego retro powinna być to torba Baltony. <laughs> Kto zna, ten wie, ale jest to zwykła papierowa torba. No i cóż, powiedziałam już trochę, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w kuchni, gdzie jest boazeria. Boazeria pochodzi z lat 80, z lat 90., właściwie przełomu 80-90. Urodziłam się w 83 roku. Pamiętam, że byłam w pierwszych klasach podstawówki, gdy był robiony remont. Stół pamięta jeszcze moje czasy, kiedy nie sięgałam ponad stół, jak to jest w wierszyku z dzieciństwa. I siadałam pod stołem i bawiłam się pod nim. Natomiast w tej chwili, gdy przeprowadziliśmy się z powrotem do tego mieszkania, bo tutaj się wychowywałam, potem jak założyłam rodzinę, na parę lat się przeprowadziliśmy, ustawiliśmy inaczej. To jest blat dębowy, obecnie przymocowany do ściany, a od mojej tu strony, od strony mojej ręki przymocowany nogami, metalowymi nogami, ikeowskimi nawet, przymocowany, znaczy te nogi tutaj trzymają stół od mojej strony. No i w ten sposób sobie jemy. Dlaczego? Ten dębowy stół składał się z dwóch takich pasów. Rozdzieliliśmy je, były przytulone do siebie długimi ścianami. Gdy je rozdzieliliśmy, tu być może widzisz kawałek, połączyliśmy je razem i stworzyliśmy długi stół, dlatego że pierwotnie ten stół dębowy miał do siebie trzy dębowe krzesła. Nadal je mamy, też będziemy je upcyklingować. Znajdą fajne, nowe zastosowanie. Właściwie już znalazły, ale chyba jeszcze o nim przynajmniej do dnia nagrania nie mówiłam.
Były 3, a mam dwójkę dzieci, w związku z tym chcieliśmy zorganizować przestrzeń dla 4 osób. No i są serwetki, tak jak widzisz, przy każdym miejscu jest krzesło. Normalne, zwykłe krzesło, bez szaleństw, bez wielkich kosztów i tak po prostu sobie funkcjonujemy. Skoro już wiesz, gdzie jesteś, no to wyciągamy, co skrywa torba. Tam są pomieszane rzeczy, na nagraniu będę je układać. Aniołek gipsowy, ten jest akurat siedzący. A właśnie, w tle, żeby już było bardzo domowo, słyszysz zmywarkę. Więc aniołek gipsowy. Będę chciała sprzedać kolekcję aniołkową, niewielką, ale będę chciała sprzedać, więc albo w całości, albo na sztuki będzie dostępne. Bombka. Bombka jest to jedna z bombek, a właściwie ozdób, które przyszły już po świętach do mnie, dlatego że chcę w każdym miesiącu kupić coś starego, co chcę zbierać, albo co kojarzy mi się z moim dzieciństwem, lub męża oczywiście. Takich ozdób nie mieliśmy. Dzieci uznały, właściwie retro córka, że nie jest to ozdoba, która jej się podoba. Sprzedawca to jest plastik, bo bywają takie też z metalu, ale to jest plastik. Sprzedawca mówi, że to są ozdoby z lat 80. Zatem taka gwiazdka też będzie na sprzedaż. Sięgnęłam największą część sprzedażową. Wylosowała mi się Mikołaj. O ile dobrze trafiłam nazwę, to ma twarz zrobioną z celuloidu. Także to jest taki plastik. Ja miałam lalki szmacianki, moją ulubioną lalkę, która wytrwała najdłużej z lalek szmacianek. No niestety, ale mojej ulubionej lalce twarz się połamała. Nie wiem w jakich okolicznościach, no ale dlatego jej już nie mam. Był to powód do rozstania. A ten Mikołaj przyszedł w paczce kiedyś do nas. Nie ma historii swojej, takiej związanej bezpośrednio z nami, z naszym dzieciństwem, ale kupiłam paczkę ubrań, gdy córka była mała i jako dodatek do tych ubrań, po prostu jako forma chyba niespodzianki, o ile dobrze rozumiem, był dołączony właśnie ten Mikołaj. Mikołaj jest dość twardy, nie jest wypchany trocinami, nie wiem czym jest wypełniony, no i ma luźną nóżkę. Ta nóżka się trzyma w miarę mocno, ta jest dość wiotka, ale jest Na pewno może mieć znaczenie dla kogoś, kto, mam nadzieję, go przygarnie, przytuli i zyska swój nowy dom i będzie zadowolony. Może spróbuję tak, żeby była szansa, by widzieć wszystko, o czym mówię. Dobra. Wyciągam. Co dalej wyciągnę? Dalej wylosowałam aniołka, który miał zawieszkę, ale już nie ma, więc do kolekcji aniołkowej aniołek ceramiczny. Moja mama zbierała aniołki, ale myślę, że przyszedł czas, żeby te aniołki wspierały i pomagały jeszcze komuś innemu. Takie mam poczucie, dlatego chcę je sprzedać. O i na przykład dwie kolejne gwiazdki ze starych plastikowych ozdób, które właśnie przyszły już we wspomnianej paczce po świętach. Może w ten sposób je spróbuję. Będzie chciała stać? Ustawić. Niestety jedna nie przetrwała prawdopodobnie trudów podróży, ale wzięłam te ozdoby, które chciałam i te ozdoby, które się podobały córce, a resztę nie chcę już chomikować. Podobnie miałam z ubraniami, że nawet jak dzieci były małe, malutkie, to zatrzymywałam ubrania przedszkolne. W którymś momencie zrobiło się tego po prostu za dużo. Dobra. Bombki folklorystyczne są współczesne. Nie sprawdzają mi się tyle, o ile nie powinnam mówić o wadach, jeżeli nagranie dotyczy sprzedaży, ale wyglądają dobrze z daleka. Natomiast z bliska porobiły się na nich jakieś wypustki. Były kupowane za naprawdę spore pieniądze, mimo że to jest plastik. I chyba oklejony, chociaż może nie. Może wzór nie jest klejony, może nie jest. A w każdym razie łączony, tutaj widać dokładnie, łączona bombka. No nie jestem zadowolona. Nie jestem zadowolona, dlatego że ze względu na cenę, po prostu. Moim zdaniem jest za wysoka co do materiału. Kupowaliśmy rok po roku, te bombeczki mam jeszcze dwie i chcę je sprzedać, być może komuś będą się bardziej podobały. Nie zarobię na tym w żaden sposób, bo to nawet nie będzie 1/3 ceny, którą zapłaciliśmy. Na razie zostawię kokardkę w ten sposób. Ale może ktoś je pokocha bardziej. Rok po roku kupowaliśmy. Pierwszego roku dwie, drugiego roku jedną, ale samo to, że już na drugi rok ten sam styl bombek po prostu się nie sprzedawał, moim zdaniem jest potwierdzeniem tego, że nie zawsze może się wszystko podobać. Co ja teraz wylosowałam? Kolejne gwiazdki.
No, będą chciały się trzymać, to się będą trzymać, będą chciały zjeżdżać, to będą zjeżdżać. Więc będzie zestaw gwiazdek wystawiony na sprzedaż. Kolejne gwiazdki z tej samej paczki z lat 70., tak mówił sprzedawca, ich jest więcej. I jeszcze tego typu gwiazdki. Każde będą w osobnym, znaczy chciałabym ten zestaw świąteczny za naprawdę bardzo niską cenę spróbować sprzedać w całości, żeby poszło za jednym razem, ale jeśli nie, to bo obserwuję, że jeśli ktoś chce pakiet, nawet jeśli jest bardzo tanio używanych rzeczy, to jednak pytania są o pojedyncze ozdoby, więc zobaczymy. No ale założenie jest takie, że to będzie jeden zestaw gwiazdeczek, tu będzie kilka takich, to drugi zestaw, trzeci zestaw właśnie będzie kilka takich. I tutaj będą jaśniejsze i ciemniejsze kolory. I jest jeszcze wersja średnia, gdzieś tam srebrna, gdzieś tam na pewno wylosujemy. W tej samej paczce były też ozdoby słomkowe. Ozdoby słomkowe są w ogóle takie bardzo tradycyjne i robione kiedyś w gospodarstwach domowych własnoręcznie, ale myślę sobie, że nie cieszą się aż taką popularnością i niestety nie wiem, czy to są bardzo stare ozdoby, czy one były robione własnoręcznie, czy one były kupione. Nie znam ich historii, więc prawdopodobnie będą gratisem po prostu przy którymś większym zakupie. Aniołek. Aniołek z gliny, z ceramiki, zapomniałam jeszcze jak się nazywa takie ceglane tworzywo. W każdym razie aniołek do kolekcji. To jest też aniołek mojej mamy, natomiast tak jak mówię, bardzo mocno czuję, że te aniołki powinny być, wspierać, być przy kimś innym. Kolejny aniołek, ten jest wieszany. Ceramika, fajny. Podoba mi się, natomiast mam szopkę, zresztą moją ulubioną właśnie w tej stylistyce i otaczam ją stojącymi aniołkami właśnie tego typu. To zestaw dla siebie zachowałam. Drugi wzór. Na tyle, ile znam wzory, to zdaje się, że ten jest kujawski, ale tu jest właśnie dodatkowy taki cień, który się zrobił na tej bombce. W związku z tym, no samo mówi za siebie. Mam nadzieję, że za te grosze, które chcę to wystawić, że kogoś te bombeczki ucieszą. Rzuciliśmy się na sztuczne bombki, dlatego że mieliśmy małe dzieci. Teraz powoli chcemy, i to jest ta najnowsza i rzeczywiście najmniej taka z wypustkami i tak dalej, i najładniejsza fizycznie, tak?
Wzoru nie oceniam, bo to każdy region ma swój. Natomiast fizycznie taka najładniejsza i to jest właśnie ta nowsza z tego czasu, z tego roku, o którym mówiłam wcześniej, że już te bombki widziałam, że nie miały wzięcia. Dobra. Także trzy zupełnie różne bombki. Trochę zapomniałam, o czym mówiłam, zanim wyjęłam bombkę. Mam nadzieję, że do tego wrócę. Jeśli nie, to znaczy, że może wątek nie był aż tak ważny. I jest drugi aniołek na żyłce, znaczy drugi aniołek gipsowy, ten jest na żyłce. Do powieszenia. Tutaj go ułożę. Co tu jeszcze wyszło? A, właśnie, muszę poobcinać sznureczki, zanim wystawię. Tu mamy aniołki, kolekcję aniołków. To też z mamą kupowałam, ale długo z nami są. Nie wszystkie mają już serduszka pod nóżkami. Długo z nami są. Myślę, że znajdą nowego nabywcę. Tu jest kolejna pojedyncza gwiazdka właśnie ze wspomnianej paczki, która będzie do zestawu dołączona. Co mamy dalej? Ozdoby słomkowe i gwiazdeczki. Być może z tymi aniołkami wiszącymi jeszcze się zastanowię, czy nie wybiorę po jednym i nie zatrzymam, po prostu nie włożę dzieciom do pamiątki jako pamiątkę, ale <clears throat> no jeszcze pomyślę. Też w którymś momencie tych wszystkich pamiątek nie ma gdzie zbierać, trzeba dokonywać selekcji. To jest na pewno nasze około roku 2000 lub później kupiony zestaw właśnie bardzo podobnych ozdób słomkowych. Były aniołki, gwiazdki, zachował się tylko ten wianuszek, więc jako również gratis będzie dołączony. Kolejna gwiazdka tego typu, kolejna gwiazdka stąd, może przesunę troszkę. Słomkowe dekoracje, tutaj prawą stroną do góry. O, także pamiętaj, zajrzyj, czy pod filmem są jeszcze linki z informacjami o tym, które z tych rzeczy są jeszcze dostępne. Aniołek. Aniołek jest z chrzcin córki, stał na stole, było ich kilka. Tak jak mówię, czas, żeby czuwał nad kimś następnym.
Oczywiście, że mogłabym to oddać, ale nie mam pomysłu komu. Chciałabym, żeby ktoś zapłacił, dlatego żeby potem jednak docenił i pamiętał. No i tu jest wersja srebrna tych gwiazdek plastikowych. Ona będzie tutaj, więc albo zrobię taki zestaw tylko z tych i zestaw z tych, albo te wszystkie gwiazdki po prostu będą w zestawie. Jeszcze się zastanowię, natomiast tu są kolejne gwiazdeczki słomkowe, o, kawałek mojej bluzy i te maluszki. Liczyłam, bo córka kupiła sobie w tym roku swoją własną choinkę. Liczyłam, że będzie chciała takie małe ozdoby, no ale nie chce, więc może znajdzie się ktoś, kto będzie chciał je docenić i przytulić. No i to jest wszystko. Także takie święta, taki zestaw w całości chciałabym sprzedać za jednym razem, wysłać w jednym pudełku i żeby cieszył lub stanowił formę wyjściową do odsprzedaży dla kogoś innego, albo właśnie podzielę na zestawy Mikołaj, bombki, gwiazdki, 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 aniołki lub cała kolekcja aniołków, aniołki, no i ozdoby słomkowe. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaglądaj do opisu, subskrybuj kanał, czy to Czasobalans, czy Retro Rodzinkę, czy jeśli już jesteś na połączonym, to jego również. No i cóż, bądźmy w kontakcie. Zapraszam serdecznie do oglądania pozostałych filmów, do interesowania się, jakie tematy pojawiają się na kanale. No i cóż, dobrego dnia, do usłyszenia. Trzymaj się. Pozdrawiam. Cześć.